Witajcie. Jesteśmy narzeczeństwem z Jerozolimy. Ja nazywam się Tomek
Ja Tereska.
i chcielibyśmy Wam dzisiaj opowiedzieć o Bożym Miłosierdziu.
Myślę, że takie główne skojarzenie miłosierdzia to skojarzenie z obrazem świętej Faustyny i słowami Jezu, ufam Tobie. Boże miłosierdzie to jest ogrom Bożych łask, które możemy przyjąć lub nie przyjąć. I to przyjęcie zależy od tego, jak bardzo Mu ufamy. Dzisiaj chcielibyśmy też powiedzieć trochę o tym zaufaniu.
Na początek chciałbym Wam przeczytać fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Wówczas Jezus rzekł do nich: Wy wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy, bo jest napisane: uderzę pasterza, a rozproszą się owce stada. Lecz gdy powstanę, uprzedzę was do Galilei. Odpowiedział mu Piotr: Choćby wszyscy zwątpili w ciebie, ja nigdy nie zwątpię. Jezus mu rzekł: Zaprawdę powiadam ci, jeszcze tej nocy, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Na to Piotr: Choćby mi przyszło umrzeć z tobą, nie wyprę się ciebie. Podobnie zapewniali wszyscy uczniowie. <clears throat> Jezus wie, że Piotr popełnił błąd, zdradzi go, ale mimo to jest z Piotrem, uczestniczy razem z nim w ostatniej wieczerzy i obmywa mu stopy. Nie odrzuca Piotra dlatego, że ten popełni jakiś błąd, ale wybacza mu to jeszcze zanim ten to zrobił. I jest gotów użyć tego, żeby Piotr lepiej poznał miłosierdzie Boże, żeby przybliżył się do Niego, żeby nawrócił się. Jezus nie skreśla tych, którzy popełniają błędy, tylko jest gotów użyć wszystkiego w naszym życiu, żeby przybliżyć nas do zbawienia. On patrzy na nas zupełnie inaczej, niż my patrzymy na samych siebie. Widzi w nas swoje dzieci, swoje owce i jest gotów zrobić wszystko, żebyśmy skończyli razem z Nim w niebie. Także nie możemy zatrzymywać się na naszych porażkach, załamywać się nimi, tylko musimy zaufać Bogu, wiedzieć, że On wyciągnie z nich coś, co jest dobre dla naszego zbawienia i zająć się poczuciem skruchy i naprawą naszego błędu i starać się żyć dalej, będąc blisko Boga. To zaufanie musimy też rozciągnąć na nasze decyzje. Jeśli przemodlimy z Jezusem jakąś decyzję, to nie możemy cały czas poddawać się zwątpieniu, bo nawet jeśli nie wyjdzie to tak, jak my na początku tego chcieliśmy, to Bóg jest gotów wyciągnąć z tego większe dobro niż kiedykolwiek zakładaliśmy.
Chciałabym powiedzieć krótkie świadectwo, które dotyczy, myślę, że całego mojego życia, ale szczególnie w ostatnim tygodniu na naszych rekolekcjach Wspólnoty Jerozolima i też na wczorajszej modlitwie środowej doświadczyłam właściwie początku uzdrowienia, bo to będzie proces i już wiem, że to będzie dłuższa praca nad sobą. Doświadczenie tego, że moc słabości się doskonali i że te wszystkie porażki służą po to, żeby się wzmocnić. Właśnie przez wiele lat miałam problem z perfekcjonizmem i miałam takie poczucie, że muszę wszystko kontrolować, że jeżeli coś nie wyjdzie, to to jest moja wina. Bałam się też powierzać innym różne zadania, ponieważ uważałam, że to musi być tak, jak ja to sobie wyobraziłam. I takie poleganie na sobie zaburzało mi drogę do zaufania Bogu, ponieważ na tym pierwszym miejscu było to, że ja sobie ufam, że ja to zrobię lepiej. A wiązało się to też z tym, że do różnych decyzji zapominałam prosić Boga o pomoc i potem nie byłam pewna w tych decyzjach, bałam się je podejmować, przeciągały się one w czasie, bo polegały one na tym, że ufam sobie, a nie Bogu. Na rekolekcjach zobaczyłam obraz siebie w słowach, które ktoś powiedział, że jestem suchym drzewem i łączyło się to z tym, że ja mam niskie poczucie własnej wartości. Wczoraj na modlitwie ten obraz się odwrócił, ponieważ modliliśmy się o to, aby zdetronizować Bożka, który jest zamyka nam drogę do Bożego zaufania i odbiera nam też możliwość odczucia tego Bożego miłosierdzia, tych łask, które Pan Jezus chce nam dać, które tak naprawdę są już nam dane, tylko my niekoniecznie je przyjmujemy. I były takie słowa, że Pan Jezus pomaga Ci podejmować decyzje razem z Nim, że one będą łatwiejsze. I drugi obraz, że jest tu osoba, która ukrywa swój lęk za takim klaunowaniem, żartami, a u mnie się to objawiało takim wpadaniem w entuzjazm sztuczny, jakby pokazywanie, że jestem radosna, a tak naprawdę wewnątrz wszystko się waliło, bo był we mnie ten lęk, taka panika. I zobaczyłam, że ta walka z perfekcjonizmem musi się zacząć od tego, że przestanę właśnie ufać sobie i zapraszać do wielu rzeczy Boga. Pamiętać o tym, że to On jest miłosierny, to On zna te moje słabości i chce z tego wyprowadzić dobro. I na koniec tej modlitwy pojawił mi się obraz drzewa, które się zaczęło zazieleniać, nabrało takiego blasku i to byłam ja, która zdała sobie sprawę z tego, że Pan Jezus już zaczął ten proces, bo każde uświadomienie sobie tego problemu i zobaczenie siebie w innym świetle, zobaczenie sytuacji tych samych, ale kiedy ja ich nie kontroluję, okazało się, że to wszystko może działać i dużo lepiej, kiedy ja jakby nie mam tego pod kontrolą. I chwała Panu, że ten proces się zaczął. Teraz pomódlmy się wspólnie. Z dzienniczka świętej Faustyny. Jezu, ufam Tobie. Wbrew wszelkiej nadziei, wbrew wszelkiemu uczuciu, które mam wewnątrz, sprzeciwiającemu się nadziei. Czyń ze mną, co chcesz. Nie odstąpię od Ciebie, bo Ty jesteś źródłem mojego życia.
Módlmy się o zaufanie do Boga. Proszę Cię, Boże, żebyśmy wierzyli, że Ty jesteś z nami i że wszystkie nasze decyzje, wszystkie rzeczy, które dzieją się w naszym życiu, Ty potrafisz wykorzystać, żebyśmy dążyli do nieba, do zbawienia. Bo o to przede wszystkim tutaj nam chodzi.
Prosimy Cię też o odebranie lęku, o zapraszanie Ciebie do podejmowania różnych decyzji, o to, abyśmy czuli Twoją obecność, Twoje miłosierdzie, abyśmy potrafili przyjmować Twoje łaski i dopuszczali Cię do naszego serca, do naszego życia.
Prosimy Cię, Boże, żebyśmy byli narzędziami w Twoich rękach. Żebyś był gotów używać nas do Twoich celów, do zbawiania innych ludzi, do zbawienia całego świata.
Prosimy Cię też o dar radości, abyśmy nie załamywali się swoimi lękami, swoimi słabościami, ale doszukiwali się w tym dobra i tego, że może z tego wyjść coś dobrego, że możemy nabrać w ten sposób sił i takiej mocy Bożej.
Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych, Jezus zmartwychwstał.
Ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.
Jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.